Cześć, nazywam się Jakub Krzyżański, zapraszam Was na kolejny odcinek mojej serii pod tytułem Kultowe polskie płyty. A dzisiaj opowiem Wam o płycie zespołu Perfect, debiutanckiej płycie tego zespołu. Ona ukazała się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku i to jest jedna z najważniejszych polskich płyt rockowych. Dlatego część z Was pewnie zareaguje, no w końcu Perfect. Faktycznie ja dość długo zabierałem się do omówienia tej płyty, ale ewidentnie ona musi się znaleźć w tej serii, ponieważ jest to bardzo ważna płyta. I właściwie jest to taki mm, elementarz albo Biblia, jak kto woli, polskiego rocka lat osiemdziesiątych. To jest płyta, która powinna znaleźć się w domu każdego, kto interesuje się polską muzyką tamtych czasów. I też y, nawet nie tylko przez to, że jest taka ważna, również przez to, że ona jest po prostu dobra, jest na niej pełno przebojów i y, trochę zmienię formę tych swoich odcinków. Nie będę wam omawiać wszystkich piosenek, skupię się na kilku wybranych, bo te moje odcinki później dochodzą do dwudziestu minut i obawiam się, że nikt nie wytrzymuje. W każdym razie dzisiaj tak bardziej w skrócie, ale no przede wszystkim chcę, żebyście posłuchali tej płyty, a niekoniecznie słuchali mnie, tak. <laughs> Więc bardziej będę was odsyłać już do tych piosenek i myślę, że warto. Jeżeli chodzi o sam zespół Perfect, to on oficjalnie został założony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku, aczkolwiek historia tego zespołu sięga jeszcze końcówki lat siedemdziesiątych. I takim prototypem była grupa Perfect Super Show and Disco Band. I ta grupa zajmowała się przede wszystkim akompaniowaniem innym wokalistom, między innymi Annie Jantar. I z tą grupą Zbigniew Hołdys, jej założyciel, koncertował między innymi w Stanach Zjednoczonych. I po powrocie ze Stanów stwierdził, że zmienia styl i skupia się już na takim typowym bandzie rockowym. Wtedy też zaprosił do współpracy wokalistę Grzegorza Markowskiego. I Grzegorz Markowski i Zbigniew Hołdys to są takie dwie najważniejsze osoby w tym zespole, które były odpowiedzialne za sukces tej debiutanckiej płyty. Aczkolwiek ja bym tutaj jeszcze wyróżnił Bogdana Olewicza, który był takim głównym tekściarzem. I taka zasada wtedy panowała, że konkurencyjny zespół Lady Pank miał tekściarza Andrzeja Mogielnickiego, a Perfect miał Bogdana Olewicza. To byli tacy stali współpracownicy tych zespołów. I myślę, że teksty również są tutaj istotne, ponieważ chcę zwrócić waszą uwagę, że Perfect w momencie wypuszczania tej płyty to byli ludzie już około trzydziestki. Grzegorz Markowski wspominał, że miał dwadzieścia siedem lat, kiedy dołączył do tego zespołu. Chodzi mi po prostu o to, że to nie był zespół stworzony przez nastolatków i on nie grał dla nastolatków, chociaż no był młodzieżowy, nastolatki też tego słuchały, aczkolwiek tam poruszano już zupełnie inne tematy. Perfect nie mógłby zaśpiewać piosenki Zróbmy więc prywatkę, jakiej nie przeżył nikt. Perfect już śpiewał bardziej bardziej życiowo, na bardziej życiowe tematy. Ponieważ to byli ludzie, którzy już mieli żony, mieli dzieci i też mieli trochę inne spojrzenie. I dlatego też słuchając tej płyty zwróćcie uwagę na te genialne teksty, bo jest w nich mnóstwo przemyśleń, refleksji. Owszem, jest to bunt, ale jest to bunt człowieka dojrzałego. Tak jak wspomniałem, to płyta wypełniona przebojami. Wymienię wam największe z nich. Chcemy być sobą, który zaraz dokładniej omówię. Obracam w palcach złoty pieniądz, Niewiele ci mogę dać, Ale wkoło jest wesoło, Nie płacz Ewka. Te wszystkie wielkie hity trafiły właśnie na ten debiutancki album. I ta płyta w, akurat ma taką specyfikę, że to nie jest płyta jak wszystkie inne, gdzie na danym albumie znajdują się dwa, trzy single, które są przebojami. Nie, tutaj cała ta płyta jest przebojem i najlepiej jest jej słuchać od początku do końca, ciągiem. I wszystkie piosenki mają równy poziom. To jest niesamowite i to się zdarzało właśnie bardzo często w, przy okazji płyt z lat osiemdziesiątych, rockowych płyt. A działo się tak, ponieważ mamy tutaj kolejny przypadek płyty składanki. To było bardzo specyficzne w tamtych czasach, ponieważ część z tych piosenek była już dostępna w radiu. Nawet przed wydaniem tej płyty pojawiła się czwórka, czyli mała płytka z czterema piosenkami. I jest to bardziej zwieńczenie takiego początkowego okresu Perfektu niż jego rozpoczęcie. To jest takie pierwsze the best of. I dlatego ten materiał został solidnie przygotowany, dobrze wyselekcjonowany. Część utworów, które pojawiały się na sesjach nagraniowych, nie trafiła, więc no, mamy tutaj do czynienia na pewno z najwyższym poziomem artystycznym. Doskonałe w tej płycie jest również to, że jest ona odpowiednio wyważona, jeżeli chodzi o tempo, ponieważ utwory dynamiczne, takie jak Lokomotywa z ogłoszenia, czyli utwór otwierający cały album, utwory dynamiczne przeplatane są z balladami, a te ballady to są takie ballady z prawdziwego zdarzenia, bardzo refleksyjne, bardzo nastrojowe, a jednocześnie też bardzo gitarowe. I mamy taką sytuację właśnie na samym początku. Lokomotywa z ogłoszenia, tak jak wspominałem, no jest to taka torpeda, daje nam mocy na samym początku płyty, fajnie wprowadza nastrój, dlatego y, można przy niej trochę poszaleć, zresztą sami posłuchajcie.
Dzisiaj benzyna w takiej cenie, że samochód nie na moją kieszeń. W lokomotywę wodę wleję i taka jazda taniej nie wyniesie. Będę zbierał chrust, będę zbierał chrust.
A utwór numer dwa, czyli Chcemy być sobą, jest już spokojniejszy. On co prawda też ma swoją moc, a wszystko za sprawą tekstu, który pewnie już większość z Was to wie, yy, wiąże się z taką legendą. Otóż yy, na koncertach yy, zamiast Chcemy być sobą, publiczność podłapywała to i śpiewała Chcemy bić ZOMO, co w stanie wojennym było dość taką poważną deklaracją polityczną i przez to zespół Perfect nie był lubiany przez cenzurę, o czym też zaraz dokładniej opowiem. W każdym razie w, tym, w, w przypadku tego utworu tekst jest mocny, nośny, ale jednak posłuchajcie, jest to o wiele bardziej stonowana piosenka. Zresztą wystarczy tylko rzucić uchem.
Chciałbym być sobą, chciałbym być sobą jeszcze. Chciałbym być sobą, chciałbym być sobą wreszcie. Chciałbym być sobą, chciałbym być sobą jeszcze. Chciałbym być sobą, chciałbym być sobą wreszcie. Trzymam się ściany, niczym pijany, wkoło tańczy tangiem opętany. Stopy zmęczone, depczą korony, król balu zwleka, oczy ma szalone.
Z kolei utwór numer trzy na tej płycie, Obracam w palcach złoty pieniądz, to moja ulubiona piosenka z tej płyty, ponieważ nie została ona aż tak bardzo ograna. To również był przebój i można na nią natrafić w radiu, ale mm, nie wiem, aż tak nie osłuchałem się z nią jak w przypadku Chcemy być sobą albo Nie płacz Ewka. I ona jest oparta na jednym prostym riffie gitarowym, ale mimo wszystko to jest tak fajnie wykonane. Tutaj te gitary tak super brzmią, że ta piosenka bardzo wpada w ucho i też ma fajny tekst. Posłuchajcie.
Nad fioletową słoną rzeką rozpina purpurowy most. Powietrze eksploduje tęczą i dźwięczą ostrza srebrnych kos. Z ciemności dzieci do mnie biegną, wabi je gitar słodki dźwięk. Obracam w palcach złoty pieniądz i pokazuję czołgom cel.
Warto zwrócić uwagę również na piękną balladę Niewiele ci mogę dać. Ona zamyka stronę A. I w przypadku tej ballady mamy tutaj do czynienia bardziej z fortepianem, z klawiszami niż z gitarami. Swoją drogą na klawiszach również grał Zbigniew Hołdys. Jest to bardzo, bardzo przejmująca ballada. Ja nie wiedzieć czemu, ale zawsze bardziej się wzruszam, słuchając ballad wykonywanych przez mężczyznę niż przez kobietę, ponieważ te męskie ballady To jest zupełnie inny rodzaj wrażliwości. To jest taka totalna szczerość i myślę, że zwłaszcza w takim rockowym świecie nagranie dobrej ballady przez faceta to jest spore osiągnięcie. I ta piosenka naprawdę chwyta za serducho i bardzo często do niej wracam. Ma w ogóle piękną melodię. Tutaj wszystko gra, to nawet niekoniecznie należy oceniać ten utwór w kategorii muzyki rockowej, tylko muzyki w ogóle. Jeden z lepszych polskich utworów. Posłuchajcie.
Nie mogę ci wiele dać, nie mogę ci wiele dać, bo sam niewiele mam. Nie mogę dać wiele ci, nie mogę dać wiele ci, przykro mi.
Bardzo ważnym utworem i też dużym przebojem jest piosenka numer dwa ze strony B, Ale wkoło jest wesoło. Ten utwór też bardzo często można usłyszeć w radiu. Jest to chyba najbardziej taki polityczny tekst Bogdana Olewicza, najbardziej polityczna piosenka Perfektu. Tutaj oni również rozprawiają się z cenzurą, ponieważ w tekście mm, pojawia się taki wers: kto za utwór zaś niniejszy zespół nas uczyni mniejszym. I to pokazuje, że zespół Perfect faktycznie był nacenzurowanym i bardzo analizowano ich teksty, no a zwłaszcza w momencie, gdy pojawiła się cała afera, w cudzysłowie, związana z, z piosenką Chcemy być sobą. No to po tych żywych reakcjach na koncertach faktycznie zespół miał trochę pod górkę, ale generalnie warto przeanalizować tekst Ale wkoło jest wesoło, bo on mówi o, o wszystkich układach, o każdego rodzaju układach panujących wtedy w P R L u. Komu auto, komu chatę, komu awansować tatę, no to były dość odważne aluzje do tego, jak wówczas funkcjonowało życie w P R L u. Wszyscy wtedy kombinowali, układy rządziły po prostu na wszystkich przestrzeniach, więc wyśpiewanie tej piosenki no, wiązało się z pewnego rodzaju odwagą, ale to już była odwaga właśnie wynikająca z bardzo takiej bacznej obserwacji. To jest to, o czym wam mówiłem, że zespół złożony z dwudziestolatków no, nie brzmiałby dobrze w tym repertuarze, natomiast osoby, osoby odpowiednio starsze, które już zetknęły się z tym systemem i same dostały od niego trochę po tyłku, no to ewidentnie mogły na takie tematy śpiewać piosenki.
Ale wkoło jest wesoło, człowiek pracy małpa w zoo, puste pole za stodołą, chłop zaprawia, ale jazz, jak naprawdę jest nikt nie wie, kornik ryje dziurę Drzewie, elektronik kradnie w lewie, a chłop pije, ale jazz.
Płytę zamyka kolejna piękna ballada, równie piękna jak poprzednia. Mam tutaj na myśli piosenkę pod tytułem Nie płacz Ewka. I tutaj też mamy do czynienia z bardzo mądrym życiowym tekstem, który opowiada o tym, jak, jak ludzie rezygnują ze swoich ideałów z wiekiem. Hej, prorocy moi z gniewnych lat, obrastacie w tłuszcz. No to jest y, bardzo piękne podsumowanie tego, jak się zmieniamy, jak właśnie się sprzedajemy, jak porzucamy nasze ideały i naszą taką młodzieńczą pasję. No jest to bardzo życiowy numer i mimo, że on został nagrany w P R L-u, no to jednak y, każde pokolenie ma swoich proroków, którzy po czasie obrastają w tłuszcz, dlatego ja uważam, że to jest bardzo uniwersalna piosenka i bardzo mądra piosenka, a jednocześnie mm, z piękną gitarą. Naprawdę bardzo ją lubię i polecam. Myślę, że wszyscy ją znają i wszyscy ją lubią, ale mimo wszystko y, powróćmy do niej na chwilę i posłuchajmy tego pięknego numeru.
Żegnam was, już wiem, nie załatwię wszystkich pilnych spraw. Idę sam, właśnie tam, gdzie czekają mnie. Tam przyjaciół kilku mam od lat. Dla nich zawsze śpiewam, dla nich gram. Jeszcze raz żegnam was, nie spotkamy się.
Płyta ta była ogromnym sukcesem i początkiem wielkiej kariery. To była dobra płyta, ale to nie znaczy, że później zespół już się wypalił, ponieważ wszystkie największe przeboje, chociażby autobiografia, cały czas czekały na chłopaków i jeszcze cały czas były do nagrania, także ta płyta zapoczątkowała coś pięknego. Zespół Perfect to jeden z najlepszych polskich zespołów. No tak się złożyło, że w tym roku mieli grać pożegnalną trasę, ale niestety pandemia pokrzyżowała te plany. Te wszystkie koncerty były już kilka razy przekładane. Po czym Grzegorz Markowski wydał oświadczenie, że on już się nie pisze na te koncerty, ponieważ stan zdrowia mu na to nie pozwala i myślę, że wielu fanów poczuło się dotkniętych tą wiadomością, ale oczywiście życzymy panu Grzegorzowi dużo zdrowia. Mam nadzieję, że jeszcze być może na jakichś mniejszych koncertach, występach nam się pokaże i zaprezentuje swój talent. W każdym razie zespół Perfect to jest zespół, który już przeszedł do historii i on tę historię tworzył, dlatego warto wracać do tych piosenek. One są genialne, one są uniwersalne dla każdego pokolenia. To są po prostu takie klasyki, które warto znać, dlatego polecam wam ten album, bo jest naprawdę świetny. Żegnam się z wami, dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć.